Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak dodawać, usuwać i edytować te zakładki w przeglądarce Safari na Twoim Macu. Więc w Twojej przeglądarce Safari widzisz, że to jest moja strona startowa i mogę zobaczyć moje ulubione zakładki i zamierzam je wyjaśnić, więc jeśli nie widzisz ich tutaj, to znaczy, że zostały wyłączone, a żeby je włączyć, po prostu kliknij tutaj na edytuj. Następnie upewnij się, że ulubione są zaznaczone. Jeśli tak, to będą wyświetlane tutaj. A to są Twoje zakładki, które zostały albo dodane automatycznie, albo przez Ciebie. A teraz pokażę Ci, jak dodać nowe. Więc przejdź do dowolnej strony internetowej, którą chcesz dodać do zakładek. Na przykład przejdźmy do YouTube'a. Aby dodać zakładkę, kliknij na zakładki, a następnie kliknij na dodaj zakładkę lub naciśnij Command D na swojej klawiaturze. Następnie możesz zmienić nazwę i opis oraz wybrać, gdzie zapisać swoją zakładkę. Zamierzam zapisać to jako ulubione, więc będzie wyświetlane na mojej stronie startowej. Następnie kliknij na dodaj, a teraz kiedy przechodzę do mojej strony startowej, którą mogę otworzyć klikając na plus, aby otworzyć nową stronę, po prostu kliknij na zakładki, a następnie pokaż stronę startową i widzisz, że YouTube został tutaj dodany. I to w zasadzie jak zarządzasz zakładkami. Możesz również usunąć zakładkę, klikając na nią, klikając prawym przyciskiem myszy lub używając dwóch palców, aby otworzyć menu kontekstowe. Następnie kliknij na usuń, a teraz jest usunięta. I tak zarządzasz zakładkami. Możesz również znaleźć zakładki, klikając na zakładki, a następnie znajdując grupę zakładek, której chcesz szukać. Zamierzam otworzyć ulubione. A oto moje zakładki. I możesz zobaczyć, że pierwsze 9 z nich ma skrót klawiaturowy, aby szybko je otworzyć. Więc teraz, kiedy kliknę na Command Option 6, tworzy HardReset Info. A tutaj możesz również kliknąć, aby pokazać pasek boczny, a w pasku bocznym przejdź do zakładek, a w zakładkach zobaczysz również swoje zakładki. Możemy to otworzyć w ten sposób również. To wszystko na dzisiaj. Nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia.